Cześć wszystkim! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i zapraszam Was na kolejny odcinek naszej Aurory. Słuchajcie, Aurora będzie taką serią luźniejszą, więc oczywiście będzie tam wypełnianie zasad i innych rzeczy. Jeśli chodzi właśnie o zasady, to jednak większość wolała, żebym Wam ich od razu nie udostępniała. Natomiast wydaje mi się, że chyba faktycznie ta część, która pisała, że lepiej udostępnić, miała rację, ponieważ wiecie, ja mogę zawsze to napisać w opisie, a wy niekoniecznie musicie sprawdzać, co tam jest dokładnie napisane, żeby nie mieć spoilerów, a jak ktoś będzie chciał, to mniej więcej będzie wiedzieć. Postaram się też te zalecenia, wszystkie rzeczy, które będziemy robić, spisać w taki sposób, żebyście faktycznie wiedzieli, co się mniej więcej będzie działo, ale nie mieli takiego super spoilerowego tutaj spojrzenia na to wszystko. Także chyba tak zrobimy, tak sobie postanowiłam. I ja miałam znowu problem z tym zapisem. Nie wiem, czy wy o tym wiecie, czy nie wiecie, bo już nie pamiętam, na czym stanął poprzedni odcinek. Natomiast kiedy wyszedł do pracy Ignacy Rico, no to Ignacy, słuchajcie, nie mógł z tej pracy wrócić, ponieważ za każdym razem wywalało mi grę. Więc cofnęłam sobie zapisy do momentu, prawdopodobnie wydaje mi się, że to jest ten moment, w którym kończył się pierwszy odcinek, bo tutaj Aurora uczy Leslie różnych sztuczek i że zobaczymy sobie, czy znowu jak pójdzie do pracy, znowu będzie ten problem. Tutaj, jak widzicie, Anastazja sobie zasadziła rzeczy. Od razu przypomnę jeszcze może, że Ignacy Rico to jest sim, który po prostu był miastowy, już tutaj ogarnięty. Ach, te rogi czasami mi się tak dziwnie układają. Dobra, lepiej. <laughs> Więc to nie jest sim stworzony przeze mnie. No i nasz piękny, cudowny, opuszczony dworek z perspektywą rozbudowy, bo specjalnie go tak robiłam, żeby była perspektywa rozbudowy i ktoś powiedział, że mu daje vibe domu Anubisa i jest w tym coś, ponieważ jak się przyjrzałam, to faktycznie te bryły są w pewien sposób podobne, bo to są takie dworkowe rzeczy. Mamy bardzo duże rachunki, 1000 simoleonów i Anastazja Rico, możesz to dostarczyć za pomocą Plopsy? Czy nie? Dostarcz? Coś się chyba blokuje, to może ja to po prostu sprzedam. <laughs> Bo nie jestem pewna. Wiem, że straciliśmy na tym trochę pieniędzy, ale przy okazji będziemy mogli mieć trochę krok bliżej właśnie do opłacenia rachunków. Stwórz kompozycję. Czy ty możesz stworzyć jakąś kompozycję? Nie masz tutaj za bardzo kwiatów, więc nie do końca, ale możemy sobie posprzedawać te rzeczy, które tutaj masz. Dobra, ten kamień musimy wydobyć chyba z kamielinę, z tego co kojarzę. I dopiero wtedy Aurorka ma bardzo dużo tutaj rzeczy, które możemy sprzedać i ma też kwiaty, które to kwiaty umieścimy właśnie tutaj. Bo ja nie chcę nic mówić, ale ty musisz, <laughs> wiesz, Wziąć się do nauki. Ignaś, mógłbyś z młodą sobie, nie twórz pamiątki z tego, ale mógłbyś jej pomóc przy odrabianiu lekcji. No i my mamy teraz wyzwanie świąteczne, nauka o tradycjach. Zapytaj innych simów o tradycje świąteczne i przyrządź napoje. Co my w ogóle tutaj mamy dokładnie? Dobra, różne jakieś takie wieńce, kapcie, nie kapcie, ubrania. Ja nie dokończyłam poprzedniego wyzwania, nie wiem, czy wam o tym <laughs> mówiłam, tego z Mrocznym Kosiarzem. Jakoś nie wiem, to się stało, że w pewnym momencie zupełnie nie grałam i do końca go nie ogarnęłam. Tam coś jeszcze było chyba do wygrania, no tego nie mam, trudno. Pierogi z warzywami, napawanie się pełnią księżyca. <laughs> Co robisz? No i ustaliliśmy też... Kopciuszek! Kopciuszek, weź ty nam nie burz, ty musisz stąd iść. <laughs> Jaki Kopciuszek ładny. Zgubiłam wątek. O czym ja mówiłam? Nie pamiętam, o czym ja mówiłam. Kopciuszek mnie z tego wyrwała. Leslie, co się dzieje? Czy potrzebujesz miłości? A wiem. O, patrzę sobie przez okno. Jak słodziutko. Piesek patrzy przez okno. No, w każdym razie nie będziemy sobie robić ogródka warzywnego i tych pierdół wszystkich, bo też przyznaliście, że to za dużo w tych seriach. Ja w każdej serii teraz mam, że wszyscy wszystko produkują i to jest takie, no niezbyt. W sensie nudne, nie? Na dłuższą metę. No, co, nie będę was tutaj oszukiwać, nudne na dłuższą metę. Praca domowa odrobiona. I czekamy sobie teraz na żarełko, więc weź sobie pocztę, <laughs> porcję. Co ja mam z tą pocztą? Ty już jesteś najedzony, więc nic nie będziesz tutaj brać. Ale... Oho, piesek coś chce. Nie, mógłbyś go wziąć na spacer? Opieka nad zwierzakiem, wyprowadź, idź pobiegać, krótki spacer. O, możecie sobie pójść na charakter nerwowego psa. Leslie to nerwowa suczka, uważaj, by jej nie wystraszyć. No a tutaj jest dom creepy. Więc podejrzewam, że niestety Leslie będzie wystraszona. To sobie sprzątniemy, to sobie odłożymy. I ty pójdziesz, kochana, tutaj robić sobie, stwórz kompozycję. Wszystko. I tutaj powinniśmy mieć tak, że mamy dzwonek, stokrotki, dzwonki, będziesz sobie robić tę kompozycję. Nie pamiętam, czy ktoś u mnie się zajmował właśnie kompozycjami, więc dobrze, że ty będziesz to robić. Ty sobie to odłożysz, pójdziesz spać. Zrobiłam pokój Aurorce. Nie wiem, czy wam to pokazywałam, czy nie. Troszkę go umeblowałam, teraz jest ciemno, więc go wam nie pokażę, ale już za te pieniądze, które mieliśmy, zrobiłam jej remont, ponieważ pomyślałam sobie, że wiecie, Aurorka jest taką główną tutaj postacią teraz, więc to ona powinna mieć tutaj zrobiony przede wszystkim pokój jako pierwsza. Oho, słońce zaczęło świecić, więc możecie już zobaczyć, jak wygląda pokój Aurorki. Zasłony, tapeta w kwiatki, taki vintage vibe, ponieważ właśnie chcę, żeby tutaj w tym to tak wyglądało. No i tak się zastanawiam, że chyba będziemy sobie te świąteczne rzeczy też tutaj ogarniać. Obudziła się, my mamy lato, tylko tak ogarniać przestraszona. Miłe otoczenie poprawia nastrój Sima. Mhm. Co wy macie z tym otoczeniem? To jest bardzo ładne otoczenie. Jest niedziela, możesz sobie tutaj bawić się zabawką. Jest bardzo ładnie tutaj, kochanie. Osiągnięty drugi poziom umiejętności kreatywnych. Dobrze. Narysuj dwa obrazki w stanie zainspirowania, posiadaj stolik do zabawy. No z tym stolikiem może być problem, ty sobie śpisz. O, ty możesz już sobie wstać. Wszyscy mają coś do tego wystroju. Co jest nie tak z tym wystrojem? Czy to przez tą cechę parceli? Bo ja już nie wiem. W sensie to cecha parceli spoko, ale ja wiem, czy ten wystrój jest taki dramatyczny. Nie jest za pięknie, ale nie powiedziałabym, że jest źle. Zachowuj się złośliwie. Wobec czemu złośliwie? Bo ty jesteś złośliwa, ja wiem, ale bez przesady, żeby aż tak. Aurorcia, piesek jest głodny, miałaś się nim zajmować. Napełnij mu miseczkę i rozmawiaj z nim. I poznaj go. I poproś o załatwienie się. Miałaś go poprosić o załatwienie się? Idzie, dobrze. To do nas dzwoni i czemu? A, ty się do pracy spóźniasz. <gasps> I to jak się spóźniasz? O nie! O nie! Zapomniałam, że tak wcześnie rano pracujesz. No nic. I podaj śniadanie, sałatka owocowa. A ty pójdziesz sobie tutaj skorzystać i wykąpać się. Nie wiem, o co chodzi, ale mam problem, <laughs> ponieważ znowu, to jest przeklęta rozgrywka, naprawdę, ale znowu, jeżeli chodzi o księżniczki Disneya, to mam problem z tym, że nagle wychodzi mi gra. I tylko na tym zapisie, znaczy w sensie ja już go robiłam od nowa, odzyskiwałam i w ogóle. I za każdym razem jest ten problem. I wzięłam i po prostu ich wyprowadziłam na inną działkę. Tutaj do Ravenwooda. Nie wiem, może tamta działka jest jakaś skomplikowana. Zobaczymy, czy uda mi się to nagrać wszystko, bo ej, serio, nie wiem, o co chodzi i strasznie mnie to denerwuje, bo to samo miałam dosłownie w Kopciuszku i przez to Kopciuszka źle mi się nagrywało, bo była ta gra bardzo, bardzo, bardzo taka niestabilna. Gdzie my to mamy? Czekajcie.
Nie, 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 nie. Kopiuj wklej, polecenie stroju, zapisz strój, okej. Było to bardzo niestabilne i ja nie wiedziałam, czy, wiecie, czy w każdej chwili mam się spodziewać, że mi grę wywali, czy o co chodzi. No i przeniosłam ich tutaj do Ravenwooda, bo nie wiem, może tamta działka po prostu wywołuje jakieś błędy, że nie da się na niej grać. I zobaczymy, jak to wyjdzie, albo może, nie wiem, robienie kwiatów. Zastanawiałam się, czy to przypadkiem nie jest kwestia właśnie tutaj wystawiania na Plopsy rzeczy, bo ostatnio właśnie wystawiałam i też znowu mi wywaliło grę, więc nie wiem, może. A ty się chyba zawiesiłaś z robieniem tych kwiatów, tak? Kontynuuj stokrotki. No powiem wam dramat. Komitet powitalny Ravenwood. Nie wiem, kim jest komitet powitalny Ravenwood, ale możemy zaprosić ich do środka. No w każdym razie raczej się nie pogniewacie, że jesteśmy w Ravenwood. No jest to niestety, albo i też stety ta największa działka, bo jako jedyna spełniała wymogi, w sensie to była działka 40 na 30 i wszystkie tutaj są jakieś niezbyt wymiarowe pod to, więc wzięłam tą 64 na 64, zobaczymy. Na razie odpukać, widzę, że jeszcze nie wywaliło gry. Spytaj o Ravenwood, rozmawiaj o ciepłej pogodzie, no fajnie sąsiadów tutaj przyjąć, kurtuazyjne powitanie. No też jest w jakiś sposób magiczne otoczenie, prawda? Więc powitanie z Tomarangu też jest jakieś magiczne otoczenie, więc nie wiem, chyba to dobrze wróży. Czy ty już skończyłaś? Nie, o co chodzi, że ty to cały czas robisz? To weź to sprzątnij w takim razie, jak jest jakiś z tym problem i chodź też się przywitaj tutaj z nowymi sąsiadami. Nie wiem, spytaj o Ravenwood, ustal kolor ducha, nie, ale kup autentyczny, gotowy testament, zabawne powitanie. No po prostu się przywitaj tutaj z sąsiadami, zabawne powitanie. Ale strasznie jestem zirytowana tym, że tak się stało. Naprawdę miałam dobre intencje. I ty zrobisz tutaj tresura. Kontynuuj, polecenie, daj głos. Kopciuszek, Kopciuszku, nie możesz do nas przychodzić. My aktualnie się z tobą nie zadajemy. No, jakieś jedzonko tutaj, to jedzonko sobie odstawimy. Oczywiście, że sobie odstawimy. Dynamika Ignacy i Anastazja mają trudną dynamikę rodziny? Nie, no gdzie? No gdzie? Dominik staje się twoim przyjacielem. Weź sobie resztki. Nie możecie mieć trudnej dynamiki rodziny. A ty to bym chciała może w Modyfikuj Stwórz Sima cię otworzymy, żebyś sobie polubiła układanie kwiatów. Chodź kobieto, powiedz mi, co lubisz, a czego nie lubisz.
Beshni.
Zajęcia. Hej, ty powinnaś lubić układanie kwiatów.
Śpiewanie lubisz, no wiadomo, jak wszystkie disneyowskie. Ogrodnictwo będziesz lubić.
Joey.
Dzierganie, gotowanie, jazda konno, jubilerstwo. Może jubilerstwem byśmy się jeszcze też pozajmowali. Ej, to by było dobre, nie? Wędkarstwo, chociaż nie, wiecie co... Dobra. Nie mogę wam powiedzieć czemu nie, ale powiem wam, że warto czekać. Z tym, że analiza DJ-ka, dzierganie, gotowanie, gra, granie, haftowanie, jazda konna, majsterkowanie, malowanie, miksologia, nauki, organy, ogrodnictwo, pieczenie, produkcja, przyrządzanie nektarów, robotyka, skrzypce, sprawność, tantologia, przepraszam. Taniec, umiejętności, wewnętrzna harmonia. Nie ma tutaj układania kwiatów jako coś, co ona może lubić? Chyba że to się podpina pod ogrodnictwo. Ale dziwnie, powinno być, że ona lubi układanie kwiatów, wiecie, nie? Bo to się tak ładnie by maczowało, nie? Tak, okej. Na razie odpukać jeszcze się gra nie wywaliła. Ej. Ale po prostu ja nie... Bo wiecie, o co chodzi, nie? Bo to tak wybija z nagrywania, kiedy nagle się coś takiego sypie. O, a możesz tutaj iść i sobie podlać? Zobaczymy, czy ci zabawa wzrośnie, bo tej zabawy masz faktycznie mało. Wy sobie tutaj jecie. No i dobrze by było, żebyście reszta sobie poszli. Zapytaj innych simów o tradycje świąteczne. No teoretycznie, skoro tu już jesteście, to możemy to zrobić. Czy to jest w przyjaznych? Więcej opcji. Spytaj o Ravenwood, pogawędka. A to powinno być gdzieś tutaj, nie? Wykonuj interakcję z innymi simami i pytaj o ich świąteczne zwyczaje. Ale gdzie te świąteczne zwyczaje w tych... A, wiecie, w tych interakcjach, głębokie zamyślenie, spytaj o życie, o zdrowe związki, dynamiki, komplementy, czułość aktywności, poproś, nie, nie chcemy, pasję narzekania, plotka, pogawędka, poznaj, popraw, ulubiony kolor, jedzenie słonecznej pogodzie, ciepłej pogodzie, przechwalaj się rodziną, poznaj, podziękuj za przybycie. No to tego tutaj nie widzę. Spytaj o tarota. <laughs> O gust muzyczny. Działania. Ach, kurde, kurde, kurde. Wiecie, i ja nie wiem teraz... Zapytaj, jak minął dzień. Gdzie ja mogę się o te tradycje? A, jest. Zapytaj świąteczne tradycje. To duchy nie mają świątecznych tradycji? Nie, mają. Dobra, to jest specjalna interakcja do tego. Bo już się bałam, że wiecie,
Arxawa.
że nie będę mogła tego zrobić i przyrządź to coś ja, pa, h, nie mam pojęcia, jak to się czyta, ale przyrządzimy to. Onigiri, zrobimy tutaj gotuj. No, chyba jednak nie przyrządzimy, bo nie mamy mąki. Musimy się wybrać ludzie na Zakupy. Jak podlejesz wszystko, to się wybierzemy. Długo się zastanawiałam nad tym, czy my powinniśmy z Aurorką wychodzić, czy nie powinniśmy, ale tak sobie myślę, że chyba powinniśmy, bo wiecie, nie... Tak siedzenie w domu, no i tak się wyprowadziliśmy, jesteśmy w zupełnie innym miejscu. Pomyśleliście, napisaliście mi, że super pomysłem jest to, żeby powiedzieć, że po prostu Aurorka przykładowo... No nie mamy w ogóle pieniędzy. Że Aurorka przykładowo zostało na nią rzucone zaklęcie i przez to ona nie pamięta, że jest córką króla i królowej i myślę sobie, że to w sumie dobry vibe byłby, że moglibyśmy się tego trzymać, bo szukamy jakiegoś logicznego wyjaśnienia na to, no bo wiecie, to się czasami nie spina w tych zasadach, a fajnie jak wszystko ma takie logiczne wytłumaczenie. No i tak. Myślę, że faktycznie możemy brnąć w to, że ona po prostu nie... O Jezu, ile my tu mamy zabawek, które się dublują. Tyle pieniędzy. <laughs> Chyba jednak pójdziemy na zakupy. No i zgubiłam wątek, nie pamiętam o czym mówiłam, a o tym zaklęciu, że dobrze i faktycznie można tak zrobić, przecież Anastazja, chociaż nie czaruje, żeby nie zwracać na siebie uwagi, to jednak jest tą wróżką, prawda? Napełnij miskę. Dobra. Jest godzina 20, ty idziesz na zakupy, idziemy kupić mąkę, bo my będziemy się tutaj do Henforda wybierać. Nie będziemy zamawiać zakupów, wybierzemy się w podróż. Niech będzie aktywnie. Henford, chodź tu. Ej, w ogóle jakoś mi milutko, że gram sobie taką rodzinną rozgrywkę na razie. Znaczy, wiecie, bo na razie musimy właśnie tę Aurorę postarzyć, ale im dalej w las, tym będzie ciekawiej, więc gwarantuję wam to. Ale bardzo mnie to ekscytuje, bardzo lubię takie początki, kiedy jeszcze jest tak ciężko, kiedy sobie planuję, co tam sobie dalej będę robić, jak sobie to dalej wszystko, wiecie, rozbuduję. No, mega lubię to. Więc cieszę się, że jest taka okazja. Jest godzina 20, a w sumie to chodźcie. Przenieście się tutaj, dziewczyny. Dobra. Ty sobie możesz z twoją mamą 2.0 porozmawiać. O nie, a to jest do 19, tylko czy ja już nie kupię mąki? Niedobrze, a myślałam, że sobie jeszcze będziecie mogli tutaj posiedzieć. A jest to jakiś plac zabaw w ogóle w tym otoczeniu? Bo tutaj też myślałam chwilę, czy się nie przenieść, ale stwierdziłam, że chyba nie. Ale nie widzę tutaj żadnego placu zabaw. Nie ma placu zabaw. Szkoda, no to mąki nie będzie.
Muszę lepiej pilnować godziny w Simsach. <laughs> Żeby nie było, że wychodzimy o 20 do zakupy i wszystko jest zamknięte. Ale to powinno być jak w cywilizowanych światach, że wiecie, godzina 20 i wszystko dalej jest otwarte, a nie, że ja 20 i niestety nic już nie mogę kupić, no. No ale dobra, chodźcie dziewczyny, niepotrzebnie tutaj się wybraliśmy, wróćcie proszę bardzo. I jak wy się w ogóle czujecie? No ty potrzebujesz snu, to bardzo proszę idź spać. Ty snu średnio potrzebujesz, ale a wiecie co? A machnę wam barabara, bo zabawa wam wzrośnie, bo zabawy widzę, że macie mało. Barabnijcie się, a ty pójdziesz sobie, Anastazja, spać. Nie będę cię karmić, ponieważ przed pójściem do szkoły może to ogarniemy, więc tak. Kurczę, nie wiem, no wychodzi na to odpukać, że to zbagowane jest otoczenie skrajnej magii. Co mnie trochę smuci, bo ja bardzo je lubię. W sensie nie mam tam aktualnie rozgrywek, ale jednak je lubię, nie? Więc... Co jest, piesiu? Czemu szczekasz, piesiu? Co za krzywdka się piesiowi stała? A piesiu, ty wiesz, że masz tutaj łóżeczko? No, śpi sobie w łóżeczku, dobrze. Piesio śpi. <laughs> Jaki słodziak! Ale cudownie. Ależ ładnie, ile mamy już tu kwiatów! Cudownie, będziesz mogła dalej sobie pracować nad rzeczami. Świetnie. Tylko brakuje nam jeszcze niektórych kwiatów, ale to podejrzewam, że prawdopodobnie będzie do nich trzeba jakieś szczepki sobie ogarnąć, nie? Tak sądzę. Stwórz kompozycję i ja proszę bardzo wszystko. I robimy tylko te, na które mamy składniki. Więc zrobimy sobie jeszcze raz to. Ty idziesz dzisiaj do pracy? Ty nie, za 5 dni masz pracę, to tylko w weekendy pracujesz? Ej, nie, to tak być nie może, to musimy ci znaleźć inną pracę. Chciałam, żeby miał taką, wiecie, pracę zwykłą, normalną, taką nie, że jakąś wybitną, w której będzie mieć 10. poziom kariery, tylko żeby był takim <laughs> zwykłym mietkiem, ale jakoś mi nie wychodzi coś takiego znaleźć. Kosiarz, naukowiec, no ta fizyczna niespecjalnie wyszła. Grabarz? Od 8 do 14, a może grabarzem zostanie, skoro my tutaj mieszkamy? Może jednak tym grabarzem w sumie to tak pasuje trochę, w sensie smutnie grabarz, no ale... I to jest zwykła kariera grabarza? No niestety stary, ale tamto nie za bardzo spełniało wymagania. Fajnie wyglądało, że pracownik fizyczny i czymś by się tam zajmował takim, no ale entuzjazmuj się wampirami. Teoretycznie on mógłby też robić właśnie jakieś biżuterię i inne rzeczy, ale chciałabym sobie to zostawić ewentualnie na potem. I tutaj co to takiego? Chodź, zajmiemy się pieskiem. Pochwalisz go i zrobimy tutaj... Poproś o załatwienie się, bo dobrze by było, żeby Leslie się właśnie załatwiała na zewnątrz. A ty jak tam? Zrobiłaś kompozycję? Zrobiłaś. To zrób...
Wystaw to na Plopsy, bo chyba jednak możesz wystawiać, nie wiem. Stwórz kompozycję, a na wszelki wypadek sobie zapiszę. I wybieramy się jeszcze raz na zakupy i tym razem mam <laughs> nadzieję, że coś sobie tutaj kupimy. Tartosa Henford. Tutaj też jakieś jeżyny, małą dynię, bo powiem wam tak, ja nie chcę hodować tych rzeczy, ale chciałabym, żebyśmy mieli je ograniczone, czyli żebyśmy byli zmuszeni chodzić tutaj, robić zakupy, wiecie, tak bardziej podejść do tego po ludzku, więc się cieszę, że możemy tutaj to zrobić. Rumianek, chyba rumianka nie potrzebujemy, ale o Jezu, takich drogich rzeczy nie będziemy kupować. No ale wiecie, o co chodzi, nie? Że wbijamy, robimy zakupy, takie zwykłe domowe, żebyśmy mieli jakieś produkty spożywcze, ale no nie będziemy tego hodować, bo to siłą rzeczy jest nudne. Jakieś cebulki możesz kupić, chleb mleczny, myślę. Ewentualnie możemy takie rzeczy wypiekać, bo czemu by nie? Czerwone mięso folii, dobra, robimy tak. I idziesz teraz tutaj i zobaczymy, czy mamy jakieś dodatkowe kwiaty. Dalia lwia paszcza możemy kupić. Przebiśnieg. Nie wiem, czy mamy przebiśnieg. Stokrotka, tojad, tulipany chyba mamy. Nie wiem, czy mamy też dalię, ale możesz wziąć na wszelki wypadek. Czy ja to wszystko mam w wyposażeniu? O nie, wszystko mamy w wyposażeniu. Słuchaj, Ignacy, lecimy z tym. Wszystko, co tutaj masz, chyba że śmieci, to nie. Stare żarcie oczywiście do lodówki nie wsadzamy, ale to, co tutaj masz, koniecznie musi być i ja jeszcze zobaczę, czy twoja żona ma zasadzone te kwiaty, które ty kupiłeś. No bo to też jest ważne. Tutaj proszę bardzo, a może ty się, stary, jeszcze gotowaniem zajmiesz? Też by było dobrze. No ale wypełniamy lodówę tymi rzeczami. Rachunki, opłać rachunki. 11 simoleonów tylko? Ale masz dobrze. Ja też chcę mieć rachunków 11 simoleonów. <laughs> Dobra, i powiedz mi tak, my tutaj mamy dalię, mamy przebiśnieg i mamy lwią paszczę. I teraz tak, co my mamy tu zasadzone? Tulipan mamy, stokrotki mamy, chryzantemy mamy oraz strelicję mamy. Ciemiernik biały, ognioliść, lilia i dalia. Czyli dalia jest, to dalię mogę sobie wrzucić tu. Krzew różany, dwie róże mamy tutaj, rosnące dzwonki, no to przebiśniegu nie miałaś, moja droga, to sobie zasiejesz.
I lwiej paszczy chyba też nie miałaś, to też sobie zasiejesz. Żeby tutaj wszystko nam pięknie pasowało. Dobra. I kontynuuj dzwonki. A, i myślę sobie, że w tym momencie już zakończymy ten odcinek. Trochę dzisiaj pechowy dla mnie, ale widzę, że przeniesienie się na nową działkę podziałało, czyli rozumiem, że działka w Krainie Magii też jest zepsuta. Z tego powodu się nie cieszę, no ale trudno. Dziękuję Wam za oglądanie. Oczywiście zapraszam na kolejne materiały na moim kanale i klasycznie standardowo trzymajcie się wszyscy cieplutko i cześć!